Witam serdecznie, jestem Paulus. Przyszła do mnie paczuszka prosto z Shenzhen. Dzięki uprzejmości firmy AKK, AKK mam zaszczyt zaprezentować Wam i przedstawić, przetestować najnowszy teraz na rynku nadajnik FPV. Jest to nadajnik FX2 Dominator z możliwością ustawienia 2000 mW, czyli 2 W mocy. Stworzony jest on pod ultra long range, czyli naprawdę dalekie, dalekie zasięgi, dalekie, dalekie loty FPV. Jest to bardzo duży nadajnik, bardzo gruby, ponieważ 2 waty to jest naprawdę, naprawdę spora moc i on musi mieć aż dwa radiatory, żeby odprowadzać ciepło. Jeden podczas lotu, żeby tutaj chłodziły nam te żeberka, drugi też od spodu, żeby komponenty nam nic nie popaliły. Kilka słów o tym nadajniku, dokładnie specyfikację. Input voltage to jest od 7 V do 26 V. Posiada on konektor MMCX, MMCX tak zwany. Bardzo dobre konektory, rzadko się wypinają, rzadko się uszkadzają. Rozmiary tego nadajnika FPV to jest 36 na 36, czyli standardowe rozmiary fly controllerów i rozstaw śrub tutaj to jest 30,5 mm na 30,5 mm. M3, czyli całkowicie standardowe na normalne 5-calowe drony do 7, 8, 10 nawet calowych dronów. Waga tego nadajnika to jest 9,6 grama, niecałe 10 gram. Nie jest zbyt lekki, ale właśnie tą wagę jemu nadają te radiatory, które tutaj muszą być, prawdopodobnie to są aluminiowe radiatory, żeby odprowadzać ciepło. Wraz z anteną, bo przychodzi tutaj pigtail antena, waży około 15 gram, więc to nie jest aż tak strasznie dużo. Do dalszych specyfikacji należy uwzględnić to, iż ma mikrofon wbudowany tutaj, także możemy sobie na słuchawkach słyszeć pracę silników, jak również na nagraniach DVR. Standardowy wyświetlacz oraz przycisk do ustawiania i kanałów, i mocy. Moc, jaka tutaj jest możliwa do ustawienia, to jest 250, 500, 1000 i 2000 mW. I oczywiście nikt w Europie nie będzie latał na 2000 mW, bo jest to nielegalne. Nielegalne jest latanie przy mocy 250 mW, ponieważ tylko 25 mW jest dozwolone, ale można zrobić specjalne uprawnienia i specjalne pozwolenia, żeby latać właśnie na takich nadajnikach. A dlaczego to jest zabronione? 2 waty mocy to jest naprawdę dużo. W tych czasach bardzo dużo sieci pracuje przy częstotliwościach 5-8 GHz.
I nawet sieci domowe Wi-Fi coraz częściej można spotkać przy 5.8 i wyobraźcie sobie, jak dwuwatowy nadajnik będzie taką moc nadawał, to będziemy zakłócali na całym osiedlu tak naprawdę sygnał, więc dlatego są to zabronione moce. No i tylko przy specjalnie wykonywanych lotach, przy odpowiednich uprawnieniach, przy odpowiednich pozwoleniach można używać takich właśnie mocy. Co przychodzi razem z tym nadajnikiem? To oczywiście przewód pigtail i tutaj jest ten konektor, jak już wspominałem, MMCX. Bardzo dobrze wchodzi i bardzo dobrze się trzyma. No i tutaj mamy do wyboru SMA lub RPSMA. Ja na szczęście dostałem SMA konektor, bo przeważnie takich właśnie anten używam. No i do tego jeszcze odbiornika przychodzi kabel sześciopinowy, przewód sześciopinowy, którego tutaj sobie możemy wpiąć. I jest to tradycyjny JST. I do tego dochodzi nam bardzo czytelna instrukcja obsługi w języku angielskim. Jeśli weźmiemy te przewody i zobaczymy, jakie są tutaj oznaczenia, to te pierwsze dwa to jest plus od 7 do 26 V, ground. Żółty mamy wideo, czarny jest ground, czerwony plus 5 V, czyli mamy beka, możemy zasilać kamerkę. No i zielony przewód to jest Smart Audio. I jest to dedykowane prawdziwe Smart Audio, ponieważ tak jak słyszałem, firma AKK weszła w kolaborację z wynalazcą Smart Audio, czyli z TBS, i normalnie mogą prawdziwego Smart Audio używać. Bardzo też ciekawą rzeczą, którą tutaj zastosowano, to jest to, że ma 48 kanałów, ale zobaczcie, trzy kanały, dokładnie trzy kanały są wykluczone. Kiedyś one były używane, ale że jest to prawdziwa firma, nie klonująca tak naprawdę żadnych rzeczy, robiąca swoje podzespoły, to musieli zgodnie z artykułem i zgodnie z tym, że FCC wykluczyło w regulacjach trzy dokładnie częstotliwości, więc tych częstotliwości nie możemy używać i te częstotliwości dokładnie są wykluczone, czyli w band E mamy 5645, 5925 i 5945. Jest możliwość też w tym właśnie nadajniku ustawić sobie pit mode, tak zwany pit mode, czyli 0,01 mW. To jest taki bardzo, bardzo słabiutki sygnał, żeby można było sobie sprawdzić swoje połączenie, żeby można było sobie sprawdzić, czy widzimy na przykład na goglach swój sygnał, czy widzimy swój obraz, ale żeby jednocześnie nie zakłócić na przykład ludziom, którzy już latają, którzy biorą udział w zawodach, ich właśnie wizji i żeby nie doszło do jakiejkolwiek kolizji Firma AKK jest tak zwaną brandową firmą, więc jest to oryginalna firma, która restrykcyjnie podchodzi do swoich częstotliwości, do swoich ustawień, do swoich podzespołów i nie ma tutaj jakiegokolwiek tak zwanego siania po innych kanałach, także bardzo dobrze trzymają częstotliwość właśnie te nadajniki. Są sprawdzane, są testowane. Na koniec tylko dodam, że teraz jak na te czasy nie jest to drogi nadajnik i wszystkie podzespoły firmy AKK, odnośnik do ich strony zobaczycie w moim opisie, można sobie sprawdzić ceny, można sobie sprawdzić, jakie mają podzespoły. W tym czasie widzicie screena na monitorze, ile ten nadajnik kosztuje. Jak nagrywam, w tym czasie kosztuje 36 dolarów, czyli to nie jest jakiś majątek, jak na super brandowy nadajnik. A to tyle w tym odcinku. Na pewno jeszcze Wam pokażę, jak on działa, jak to wygląda, jak wyglądają zakłócenia, czy są w ogóle jakiekolwiek zakłócenia na tym nadajniku. A teraz żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie, cześć!